Kochani, zrobiło się znowu ciepło, więc możemy wyjść się pobawić na dwór. Co tu mamy fajnego? Nie ma jak to sobie pochodzić. O, omijamy każde drewienko, tak, ale żeby nie było nudno, możemy też sobie chodzić tak. O, dostawiamy stopę do stopy. Chyba już nam nieźle idzie. Możemy spróbować sobie pójść jeszcze tak. O, cóż tu jest na naszej drodze? O, drzewo. Może w międzyczasie przytulimy się do niego. Nie ma jak to przytulić się do drzewa. Ale super, dobra. Idziemy dalej. Nasza ścieżka, tak. O, zakręca. Dobrze, możemy troszeczkę przyspieszyć. A tu co? Czeka nas niespodzianka. Nie ma jak to iść z powrotem z obciążeniem. Jeden klocek i drugi klocek. I wracamy już z obciążeniem. A następnym razem weźmiemy skrzyneczkę. Super, że jest pogoda.